Dzień dobry Państwu. Jestem zmuszony znowu nakręcić filmik. Mianowicie widziałem w telewizji, jak pan Paweł Kukiz domagał się wyborów jednomandatowych. Oczywiście zaraz to skrytykował pan poseł, nie powiem jego nazwiska, że jak to wybory jednomandatowe, to nic nie dają, bo Platforma i PiS teraz tak samo jednomandatowych wygrali. A po drugie, jak będzie 400, to trzeba 400 ministerstw. Otóż odpowiadam temu panu. Proszę pana, wybory jednomandatowe to dają szansę każdemu człowiekowi, ludziom biednym. To nie jest tak jak wy, posłowie, macie subwencje po wejściu do parlamentu. Dotacja 70, 67 milionów, 66 milionów, 19 milionów, 18 milionów i 7 milionów. Pytam się, czy nie można rządzić się w wyborach jednomandatowych, a inni startują sami i nie mają takiej kwoty. Dlatego moje stanowisko jest jednoznaczne. Dotacje państwowe do subwencji wykreślić z parlamentu. Nie będzie tego. Opozycji, tak jak dalej powstrzymuję, co mówiłem, najniższą emeryturę. A wybory jednomandatowe to mają do siebie, że każdy ma szansę. Każdy, nawet w małej miejscowości. Jeśli ma poparcie w społeczeństwie, to nie musi być na liście partii, gdzie zobaczymy wreszcie, jak będzie później, jak będzie cofnięta subwencja dodatku. Wszystko musi, co się dzieje, musi iść na własny rachunek. Składki członkowskie, to im powinno wystarczyć posłom. A tak to dostają te pieniążki, one idą na reklamy, no przestać, bo państwo z naszych pieniędzy dajecie. Gdy monarchia wejdzie do rządu, nie będzie tego, będzie ukrócone, powiedziałem, ukrócone. Pensja będzie najniższa. A jak dalej będzie, to ja sam zarządzę. Zarządzę tak, że Państwo się przekonacie, że jednak w nowej sytuacji staniemy się takiej, że będzie nowy porządek, nowy, całego świata, ponieważ my jesteśmy tą częścią świata, dlatego u nas zaczniemy. Od najprostszych spraw. Tak jak powiedziałem, bo się powtarzam już. Od skreślenia Izby Skarbowej Senatu. Związki zawodowe muszą się utrzymywać, nie wtrącam się w związki zawodowe, ale muszą zrozumieć, że rządzenie to jest z rządu, z parlamentu, a nie z ulicy. Subwencje skreślamy. Senat skreślamy, po raz drugi mówię, i pensja pracownicza posłów, którzy są w opozycji, najniższa krajowa. Dalej powiem, pensja najniższa w ogóle w Polsce powinna być 500 euro, powtarzam, 500 euro, a maksimum 5000 tylko, a nie 70 tysięcy. Nie 70 tysięcy, czy tam 80, jak mają spółki Skarbu Państwa czy inne. Wtedy będzie sprawiedliwy podział PKB. Szacunek do pieniądza, szacunek do polityka, szacunek do lekarza i do tego. Dziwię się. Oświata teraz była, strajkowała. Nie wiem, co oni tam uzyskali, nic nie uzyskali. Tyle tysięcy ludzi. 750 tysięcy ludzi. I oni są, co uczą naród, dzieci. I oni są do tego, idą jak dzieciaki strajkować pod Sejm. Pytam się, po co? Jak to nic nie daje w państwie zakłamania. Nic nie daje. Będziemy jedynym państwem, pierwszym, który wyjdzie na czysto. Z tej pułapki, z tego oszustwa, z tego wszystkiego, z tej naiwności. To tylko monarchia elekcyjna może doprowadzić do czystości. Będziemy pierwszym państwem, jeśli wyborcy mnie poprą, którzy zaczną od siebie, od prostych spraw, a także dobrych dla naszego narodu. No to byłoby na wszystko na dzisiaj tyle, a następny filmik będzie o frankach, o pożyczkach. Do widzenia Państwu.